No dobra, jedziemy dalej. Tu jakiś potwór grasował. Widziałem go przed chwilą. Toaleta. Może jakieś baterie się znajdzie. Ręka w kiblu na razie tylko. I stłuczone lustro. Nic tu nie ma. A tu zajrzymy. Też nic nie ma. Tu wszedł ten potwór. Jest 21:03. Drzwi zamknięte. Ciekawe, że potwory zamykają ze sobą drzwi. W sumie to ja nie wiem, czy to był potwór, czy człowiek. I kolejne przejście, w którym moja kamera zostanie zmuszona do odwrócenia, więc prawdopodobnie coś może wyskoczyć. No tak. No ładnie. Grubas mnie wywalił na podłogę.
And who are you, then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Jakiś fanatyk religijny chyba. Mówił, że jestem jego apostołem. O cholera. Sporo tutaj trupów, które nie mają głów. No i chyba tak jak w pierwszej amnezji wreszcie mogę się rozejrzeć po pomieszczeniu, a nie iść w jedną stronę tak jak mi twórcy kazali. Żyje czy nie żyje? Chyba martwy. Przeczytamy list. No jest to list, który mówi o jakiejś porażce systemu bezpieczeństwa w tym oddziale tutaj. Dowiadujemy się z niego, że jesteśmy na totalnym zadupiu gdzieś w Stanach Zjednoczonych. I że została tutaj przysłana jakaś jednostka, która na razie nie wiem gdzie jest. Rozejrzę się trochę dookoła. Przypomina mi się pierwsza amnezja. Chyba jakieś biuro, a to są chyba te frontowe drzwi, którymi nie mogłem wejść. Ani nie mogę wyjść. Nie lubię tej ciemności.
Czemu się w kiblach zabijają? No przynajmniej dodatkowa bateria się znalazła. Zajrzymy, co tutaj się znajduje. Drzwi wyrwane z framugi i martwy ochroniarz. Ale ma głowę. Dziwne tylko, że nie mieli broni. Chyba że już została im zabrana. Ale chyba nic tutaj nie ma godnego uwagi. Tylko jakaś mapa. Nie, to tablica korkowa, a nie mapa. O, cholera, już jest 21:05, czyli czas w tej grze płynie. To znaczy, że leżałem na tej ziemi tylko 2 minuty, byłem nieprzytomny. Zobaczmy, co jest tutaj. Jeszcze więcej trupów. No, widzę kolejny list. W pierwszej amnezji było tak, że jak podniosłem jakiś list, czy coś w tym stylu, to natychmiast wyskakiwał jakiś potwór. Ale chyba tutaj tak nie będzie. Przeczytamy. Jest to opis jakiegoś pacjenta, który oderwał sobie skórę z czoła, bo twierdził, że to pozwala mu na lepsze postrzeganie. O cholera. On chyba żyje. Rusza się w każdym razie. No tutaj wcześniej byliśmy, widziałem już ten wózek i tą windę, ale krata jest zamknięta. Pójdę najpierw tutaj, jak już wszedłem, to... Ciekawe, czy na mnie skoczy, jak koło niego przejdę. Chyba nie. No nie. Mamy kolejnych gości. Ale wygląda na to, że mają mnie w dupie, bo oglądają telewizję. Chyba pacjenci tego oddziału. Widać, że byli poddani intensywnej terapii.
A niech sobie siedzą, dopóki siedzą, to mi nie przeszkadzają. Tylko mam obawy, że jak będę wracał tą samą drogą, to trochę im się nastrój pogorszy. Kolejny ciemny korytarz. Przejścia nie ma. Ale wejść mogę tutaj. Wygląda na bezpieczny. Zamknę drzwi na wypadek, gdyby coś im odbiło. I się rozejrzę tutaj. Chyba martwy ochroniarz kolejny. A to co jest? Karta magnetyczna do otwierania drzwi. Przyda się. Prawdopodobnie. Zebrane obiekty są opisane w twoim notebooku. Notatniku znaczy. No chyba to był cel tego pomieszczenia, żeby znaleźć tą kartę, więc mogę się udać z powrotem. Mam nadzieję, że goście się na mnie nie rzucą. Nie, dalej sobie oglądają telewizję. Nie będę im przeszkadzał. I wracamy do tamtego. O kurwa. Dobra, spierdalamy. Spierdalamy, spierdalamy, zamykamy. Dobra, niech się bawi. No, nie spodziewałem się, <laughs> że na mnie skoczy. Te trupy tutaj były? Kończy mi się bateria. Dobra, jesteśmy z powrotem w tym atrium całym. Proclaim the gospel. Telefony nie działają. O, tam byłem. A gość wyparował. Najwyraźniej. Ciekawe, czy winda działa. Mhm. Chyba działa. Lubię takie piwnice, zobaczę, co jest w środku. Aha, no to nie zobaczę, co jest w środku, trudno.
Możesz spojrzeć za siebie biegnąc, przytrzymując Q albo E. I mówią mi, że mogę to zrobić biegnąc, kiedy wchodzę w długi korytarz. Prawdopodobnie będę goniony za chwilę, ale przetestuję, jak to działa. Super, świetnie. Co to za psychol kolejny? No, ktoś tu miał wypadek. No, nie wiedziałem, że tak się da. Trochę to głupie było, gdyby on żył. To byłbym teraz w cienkiej sytuacji. Co tu się stało? To jest fajne, to mi się podoba. Dynamiczne oświetlenie. Wygląda, jakby czołg tędy przejechał. Ale chyba na razie skończę nagrywać w tym miejscu.